Co to jest układ równań? Układ równań to jest inaczej dwa równania zapisane jednocześnie i rozpatrywane jednocześnie i opisujące związek pomiędzy dwiema niewiadomymi. I to jest przykład. To jest równanie jedno z dwiema niewiadomymi, a jak chcemy mieć układ równań, to po prostu musi być jeszcze jakieś drugie. To jest przykład oczywiście, niekoniecznie może być dobrym wynikiem. O, coś takiego. I to jest wtedy układ równań, bo są dwa równania. To się symbolizuje klamerką. I teraz rozwiązaniem takiego układu równań może być para liczb, która będzie spełniać go, czyli na przykład x i y. Wyjdą jakieś po liczeniu, liczeniem się nauczymy, liczenie się nauczymy w, w następnych rozdziałach. Będzie metoda podstawiania i metoda przeciwnych współczynników i na jej bazie można dojść do rozwiązania zadania. I teraz zajmiemy się przykładem takiego zadania. Zadanie pierwsze. To jest zadanie na układ równań. Będziemy tworzyć samemu z treści zadania. Do skarbonki wrzucono siedem monet. Były to monety dwu- i pięciozłotowe. Ile monet dwu, a ile pięciozłotowych wrzucono, jeśli w skarbonce znajduje się dwadzieścia sześć złotych? No to w ten sposób możemy zasymbolizować. Musimy oznaczyć, co to jest x i co to jest y, inaczej na maturze nie zaliczą, ani nigdzie nie zaliczą, no bo muszą wiedzieć, co to było. Czyli na przykład x to jest liczba monet dwuzłotowych. Dwuzłotowych, a y to jest liczba monet pięciozłotowych. I to trzeba zawsze pisać. I teraz tak, jak już mamy tak napisane, to sobie tworzymy. Mamy łącznie siedem monet, no to łącznie siedem monet, czyli x dodać y da siedem. I potem mają dać w tej skarbonce łącznie dwadzieścia sześć złotych. No to na pewno miałem nominały dwa złote, ale nie wiem ile, miałem ich x. I też miałem nominały pięciozłotowe, nie wiem ile, ale na pewno było, nazwałem y, więc będzie pięć y. I to jest prawidłowo zapisany układ równań. Jego rozwiązaniem może być bardzo dużo e, wyników, w sensie bardzo dużo cyferek, ale tylko jedna będzie z reguły pasować. No bo moglibyśmy zamiast x podstawić jedynkę, to wtedy y byłby sześć. No i pierwsze się zgadza, bo jeden dodać sześć to siedem. Ale to by się nie zgadzało. dwa razy jeden to dwa, pięć razy sześć to trzydzieści, czyli dwa dodać trzydzieści to trzydzieści dwa. Nie zgadza się. I chodzi o to, że może być pełno takich par.
To, to wtedy pięć, może być x trzy, y cztery, x cztery, y trzy. Mogłoby być dowolnie, możemy to dopasować, ale w końcu, jakbyśmy jeszcze więcej zapisali, ostatecznie okazuje się, że prawidłowym rozwiązaniem jest to. trzy razy dwa to sześć, cztery razy pięć to dwadzieścia, sześć dodać dwadzieścia to dwadzieścia sześć. To się zgadza i to się zgadza, jest wtedy w porządku, czyli to jest rozwiązanie. Ale in, nauczymy się rozwiązywać w następnych rozdziale, więc proszę się nie przejmować. Teraz jest takie polecenie. Sprawdź, czy para liczb taka spełnia podany układ równań. Ten, a potem ten. Najpierw ten sprawdzimy. Jak mamy sprawdzić, czy spełnia, to podstawiamy po prostu i zobaczymy. Musi wyjść po lewej stronie i po prawej stronie to samo. Jak wyjdzie coś innego, to znaczy, że nie spełnia. Dobra, to zadanie drugie. Mamy podstawić dwójkę i minus trójkę do tego. Może tam wyżej. Dobra. Podstawiam zamiast x dwójkę, a zamiast y podstawiam minus trójkę. Wszystko chodzi tylko o prawidłowy zapis matematyczny. cztery razy x dodać y, ale y jest ujemny, dlatego piszę minus trzy. No i mam coś takiego. Tu się dwójka skraca z tą dwójką. Zostanie jedynka z tego całego. Minus dwa razy minus trzy to plus sześć. Równa się siedem. I drugie, cztery razy dwa to osiem, minus trzy równa się jedenaście. W pierwszym wyszło, że siedem równa się siedem, ale w drugim wyszło pięć równa się jedenaście. To znaczy, że no niestety nie spełnia, bo jedno z nich nie pasuje. To się nie zgadza. Teraz sprawdzamy ten układ. Tutaj sprawdzę. Zamiast x podstawiam dwójkę, a zamiast y minus trójkę. I znowu tutaj zamiast x dwójkę. Państwo patrzą cały czas na to, tak? Za to podstawiam. Zamiast x podstawiam dwójkę, a zamiast y podstawiam minus trójkę. W ten sposób dwójka się skraca z czwórką, wyjdzie jeden, a tu dwa, czyli wyjdzie jedna druga. A tutaj jest plus razy minus, to da minus. Trójka się też skraca z szóstką i też będzie dwójka na dole. Czyli będzie jedna druga minus jedna druga. A druga, druga klamerka, w sensie drugi, drugi, drugie równanie to jest jeden, czyli będzie jedna druga. Tutaj będzie minus cztery trzecie.
Państwo zwrócą uwagę, że można ten minus tu przenieść. Równa się minus pięć szóstych. Z pierwszego wyszło faktycznie zero równa się zero, a z drugiego musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, żeby sprawdzić. Wspólny mianownik, czyli tu jest dwójka, tu jest trójka, to tu dopiszę trójkę i tu trójkę, a tu dopiszę dwójkę i tu dwójkę. Tak się robi w ten sposób. Czyli, czyli tak, tutaj dopisuję trójkę i trójkę, a tutaj do tego dopisuję dwójkę i dwójkę. W ten sposób działa sprowadzanie do wspólnego mianownika. Czyli po prostu tak jakby no, ta trójka tu będzie uzupełniona, a dwójka tutaj będzie uzupełniona. Czyli tak jakby trochę na krzyż, ale to nie do końca na krzyż. Dobra, tu jest trzy szóste. Może tu stara, postaram się zmieścić. Tu będzie trzy szóste. Tutaj będzie minus osiem szóstych, a tu jest minus pięć szóstych. I teraz z pierwszego wyszło zero równa się zero, a z drugiego wyszło minus pięć szóstych równa się minus pięć szóstych. To znaczy, że też wyszło spełnione. Dobra, nie mam tu miejsca, tu zapiszę. Z pierwszego wyszło zero równa się zero, a z drugiego wyszło minus pięć szóstych i po prawej było minus pięć szóstych. To oznacza, że ta para liczb spełnia to równanie całe, czyli to jest, spełnia całe to. Tego nie spełniało, więc jak coś, to się pisze, nie przekreśla się na maturze, tylko pisze się, że nie spełnia. No dobrze, <clears throat> to teraz przejdziemy do trzeciego zadania. A w sumie tu mogę zapisać. Mamy sprawdzić, która z podanych par spełnia układ równań ten. Czyli teraz mamy jakby w drugą stronę. Na pewno któraś z nich będzie spełniać, ale musimy sprawdzić, która. Czyli za każdym razem będziemy musieli podstawić i zobaczyć, jaki wynik wychodzi. Jak nie wyjdzie z tego, to będzie trzeba to sprawdzić, nie wyjdzie to to i tak dalej. Aż wyjdzie. Dobra, no to zadanie trzecie. Będzie trochę więcej liczenia, ale to nic. Państwo patrzą cały czas na to, a ja już będę od razu podstawiał. Najpierw podstawiam całe A. trzy razy x, całe A podstawiam. Dodać dwa razy y równa się minus osiem, minus sześć razy x, odjąć, minus, y, odjąć pięć razy y równa się jedenaście. Dobra. No to tu jest minus sześć, Tu jest minus dwa. Na pierwszy rzut oka wychodzi ok, bo tu jest minus osiem i tu jest minus osiem, czyli pierwsze jest spełnione, ale drugie jest, tu jest dwanaście, bo minus minus daje plus i tutaj jest plus pięć. No to od razu widać, że drugie nie jest spełnione, no bo to nie wyjdzie jedenaście z tego. Dlatego od razu A nie spełnia. Teraz B. Cały czas do tego samego podstawiam. trzy razy x dodać dwa razy y równa się minus osiem minus sześć razy x minus pięć razy y. Sprawdzamy teraz to, czy spełnia. Tu jest minus dwanaście, tu jest plus cztery. Stąd wyszło minus dwanaście, tu jest plus cztery, tu jest minus osiem. Spełnia, no bo tu wyjdzie minus osiem i tu jest minus osiem. Ale tu jest, tu jest dwadzieścia cztery, odjąć dziesięć. Nie ma opcji, w sensie to nie spełnia, z tego nie wyjdzie, po lewej stronie nie wyjdzie jedenaście, to znaczy, że B też nie spełnia. No i teraz sprawdzamy C. Znowu do tego podstawiamy. trzy x. Proszę pamiętać, że C podstawiam. Dlatego zamiast x pojawia się minus sześć, a zamiast y pojawia się piątka. Minus sześć razy x minus pięć razy y. Sprawdzamy. Tu jest minus osiemnaście, tu jest plus dziesięć. Z pierwszego jest ok, bo tu jest minus osiem i tu jest minus osiem. Z drugiego po lewej, tu jest trzydzieści sześć, bo minus minus daje plus. Tu jest minus dwadzieścia pięć. Idę dalej. Z pierwszego wyszło ok, a z drugiego też wychodzi ok, bo trzydzieści sześć odjąć dwadzieścia pięć to jest jedenaście. I wyszło, że całe C spełnia to. Tego już nie trzeba sprawdzać, bo jedno z nich z reguły sprawdza, w sensie nawet było sprawdź, która z podanych par. No to tylko jedna para będzie spełniać. Gdyby było polecenie sprawdź, które z podanych par, to wtedy trzeba wszystkie sprawdzić, bo może się okazać, że ostatnie też będzie spełniać. No ale tu było tylko która, więc tylko jedna będzie spełniać. No i to było zadanie trzecie. Teraz, teraz zadanie czwarte.
Do danego równania dopisz takie drugie, aby utworzony układ równań był spełniony przez podaną parę liczb. Czyli mamy taką parę, która na pewno spełnia. Mamy jedno równanie, które możemy sprawdzić obok. Podstawię trzy razy x, odjąć siedem razy y, tu jest minus piętnaście, tu jest plus dwadzieścia jeden, po lewej wychodzi sześć, sześć, zgadza się. Czyli ta para spełnia to. Mamy wymyślić drugie jakieś, które będzie spełnione. To możemy sami sobie wymyślić i Państwo popatrzą. Może być jeden x, tylko teraz patrzcie, jak podstawię jeden x, to będę miał jeden razy x, czyli mam minus pięć, dodać na przykład dwa y. dwa y. Tak, czyli dodać dwa y. O, takie sobie wymyśliłem. Jedynki nie trzeba pisać. Jedynkę napisałem specjalnie, żeby Państwo widzieli. Pisze się samego x. Bo sam x oznacza, że mam jeden. No i wymyśliłem coś takiego, to policzę lewą stronę. Tu wyszło minus pięć, tu wyszło minus sześć, to razem wyszło minus jedenaście. Jak tu podstawię, że ma być minus jedenaście, to to będzie spełnione. Bo tu można dowolną wymyślić. Mogę wymyślić sobie taką. dziesięć x odjąć trzy y równa się, i zanim powiem, ile będzie równa się, to muszę to rozwiązać. dziesięć x odjąć trzy y, czyli to jest minus pięćdziesiąt, dodać dziewięć, minus czterdzieści jeden. Minus czterdzieści jeden. Całe to też byłoby ok. Czyli dowolnie możemy sobie wybrać, bo oni kazali napisać, dopisz takie, które będzie spełniać z takimi cyframi. No to jak sobie wymyśliłem dziesięć x i trzy y, to wystarczyło podstawić, żeby zobaczyć, ile wychodzi i napisać to po prawej stronie. To wtedy na pewno będzie się zgadzać. To było oczywiście takie przykładowe, rzadko kiedy takie zadanie się zdarza. Teraz zadanie piąte. W zadaniu piątym jest bardziej na tej zasadzie, żeby nauczyć się tworzyć układ równań. No i teraz będziemy czytać i rozwiązywać od razu. Mamy zapisać w postaci układu równań. Zadanie piąte. Podpunkt pierwszy.
Liczba x jest o trzy większa od liczby y, czyli x jest o osiem większa od liczby y, czyli y dodać osiem. No bo tak jest w treści, x ma być większe o osiem od y, a liczba y jest pięciokrotnie mniejsza od liczby x, czyli liczba y jest pięciokrotnie mniejsza, czyli x podzielić na pięć. O tyle. Jak jest pięciokrotnie, to musi być krotność, czyli mnożenie albo dzielenie. W ten sposób. I to jest pierwsze całe rozpisane. Teraz drugie. Suma liczby x i podwojonej liczby y wynosi dziesięć, dziesięć, czyli suma liczby x i podwojonej liczby y wynosi dziesięć. Natomiast druga część zdania, połowa liczby x jest równa y, czyli połowa liczby x jest równa y. O, w ten sposób i to też jest dobrze. Teraz trzecie. Liczba a stanowi czterdzieści procent liczby b, czyli liczba a stanowi czterdzieści procent liczby b. Tu jest razy. Jak ktoś chce procenty inaczej pisać, to się pisze zero przecinek cztery. Tak, bo się procent dzieli na sto. Gdy do dwudziestu procent liczby A dodamy sześćdziesiąt procent liczby B, to otrzymamy cztery. Gdy do dwudziestu procent liczby A dodamy sześćdziesiąt procent liczby B, to otrzymamy cztery. I to znowu jest prawidłowo rozpisane. Przypominam, możemy pisać tak. To też jest prawidłowy zapis. No i czwarte, ostatnie, z tego co pamiętam, chyba że jest na odwrocie, nie, to jest ostatnie. Suma liczby x i y jest równa pięć, czyli suma tej oraz tej jest pięć. Różnica tych liczb wynosi dwa, czyli różnica tej i tej wynosi dwa. No i to jest całe czwarte rozpisane. To, to koniec zajęć. Dziękuję za uwagę.